Czym różni się podcast od wywiadu na przykład radiowego? Fantastyczne pytanie. Przede wszystkim podcast wcale nie musi mieć formy wywiadu, choć może. I od tego bym zaczął. Znam wiele podcastów, w których autor dzieli się ze światem swoją wiedzą i doświadczeniem i nie potrzebuje do tego drugiego człowieka. Jest kompletnie samowystarczalny. Bardziej rozpatrywałbym pytanie, czym różni się od radia. Różnica przede wszystkim jest taka, że radio to medium linearne, nadawane na żywo, które ma określony format, na przykład muzyczny, publicystyczny, informacyjny i którego czas antenowy podzielony jest na konkretne pasma, na przykład tematyczne. W tych pasmach pojawiają się konkretne audycje i jest w nich również miejsce na wywiad. Przykładowo, moja audycja emitowana jest w Chillizet w sobotę i niedzielę między 8 a 10. Tak, to mała autopromocja. W tym samym czasie można jej słuchać w eterze i w internecie oraz w aplikacjach mobilnych. Nie oznacza to jednak, że jest podcastem. Podcastem natomiast mogą stać się elementy audycji i tak też się dzieje. Gdy nagrywam z kimś wywiad, najczęściej podzielony jest on na kilka kilkuminutowych wejść antenowych, które są poprzeplatane muzyką i reklamami. Te wejścia, gdy je oddzielimy, tworzą pewną całość i są poświęcone konkretnemu zagadnieniu, zjawisku, osobie. Po ich połączeniu tworzą całość, trafiają zmontowane do sieci i zmieniają się w podcast właśnie. Generalnie podcast jest to forma internetowej publikacji audio, może również mieć formę wywiadu, która poświęcona jest konkretnemu zagadnieniu i najczęściej publikowana jest cyklicznie. Co ważne, dziś podcast może mieć nie tylko formę audio, może to być też wideo. Tak, ten odcinek również jest podcastem. I na koniec taka ciekawostka. Mnie, fana urządzeń Apple, tak, każdy na coś choruje, zaskoczyła informacja, że sama nazwa podcast wzięła się od iPoda, który połączono ze słowem broadcast, czyli nadawanie. Choć oczywiście są również inne genezy tego słowa. Kolejny odcinek Sito wie już za tydzień. Bądź na bieżąco, daj dzwoneczek na moim LinkedInowym profilu lub subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia.